Prosimy o podsumowanie meczu sparingowego z Radomiakiem.
Uważam, że to był bardzo pożyteczny sparing dla nas. Nie mogliśmy grać meczu mistrzowskiego, więc trzeba było rozegrać grę kontrolną. Jestem z niej zadowolony z tego względu, że Radomiak tutaj pokazał dobrą piłkę. Mieliśmy możliwość skonfrontowania się naprawdę z dobrym zespołem pierwszoligowym. Dlatego uważam, że była ta gra zarówno potrzebna, jak i bardzo pożyteczna dla nas.
Mateusz Żegota, ŁKS Fans. W pierwszej połowie zabrakło bramek, a zagrała praktycznie ta sama formacja ofensywna co w Opolu. Czy piłkarze mieli inne założenia niż podczas meczu w Opolu?
Nie, nie mieli innych założeń. Też wychodziliśmy z takim założeniem, żeby grać ofensywnie, żeby strzelać bramki, stworzyć sytuacje bramkowe. Natomiast trzeba pamiętać o jednej rzeczy. To nie jest żadne wytłumaczenie z mojej strony, tylko fakt, że trzeba stwierdzić, że inaczej przygotowujemy się do meczów mistrzowskich, inaczej do gier kontrolnych i jeżeli zawodnik nie jest świeży, nie jest w pełni wypoczęty, to również to się odbija na postawie meczowej i to było dzisiaj widać po moich zawodnikach, że brakowało dokładności, brakowało precyzji, brakowało takiego czasu reakcji, który jest wymagany właśnie w tym, żeby takie sytuacje stwarzać, a jeśli one są, to żeby się decydować na uderzenie. Było dzisiaj dużo grania takiego w poprzek i do tyłu, a za mało takich właśnie akcji, które kończylibyśmy strzałami, chociażby tak jak na początku drugiej połowy, kiedy po tej ładnej akcji zdobyliśmy gola.
Jeszcze jedno, Mateusz Żegota, ŁKS Fans. Czy rozmawiał pan z Łukaszem Sekulskim na temat spekulacji transferowych? Czy nie boi się pan, że zostanie z jednym napastnikiem w kadrze?
Nie rozmawiałem z Łukaszem na temat jego ewentualnego odejścia. Łukasz cały czas jest w ŁKS-ie, gra dla ŁKS-u i wierzę głęboko w to, że tak pozostanie i że nie zostaniemy z jednym napastnikiem, z jedną dziewiątką, tylko że będą ten duet tworzyć cały czas dalej i Samu, i Sekul.
Krzysztof Sędzicki, Telewizja Toja. Pytanie o ustawienie w drugiej połowie. Dobrze widzieliśmy wariant z trzema obrońcami środkowymi. Jak trener ocenia Tomasza Nawotkę na prawej obronie?
Oceniam go bardzo pozytywnie. To był jego pierwszy mecz po takiej, można powiedzieć, dłuższej absencji, jeżeli chodzi o rozgrywanie meczy. Tomek jest po 2 tygodniach dość intensywnych zajęć, ale pokazał dzisiaj, że ma papiery na granie, że jest zawodnikiem dobrze zaawansowanym technicznie, zawodnikiem szybkim, groźnym w ofensywie. Także myślę, że będziemy mieli tylko same korzyści z jego obecności tutaj i że ta rywalizacja, jeżeli chodzi o tą pozycję prawego obrońcy, będzie taka naprawdę solidna, zarówno ze strony Tomka, Maćka i innych zawodników, którzy kandydują do gry na tej pozycji.
Krzysztof Sędzicki, Telewizja Toja. Defensywa tak naprawdę popełniła jeden błąd, który skutkował stratą bramki. Jak trener ocenia postawę tej formacji?
No tak, pan redaktor powiedział, popełniła tylko jeden błąd. Szkoda, że ten błąd kosztował nas utratę gola, ale po to są właśnie gry kontrolne, żeby z błędów wyciągać wnioski. Trzeba też pamiętać o tym, że dzisiaj ten skład zarówno w pierwszej połowie, jak i w drugiej połowie to był skład, można powiedzieć, taki totalnie zróżnicowany, tak? Jeśli byśmy mieli wystawić optymalną jedenastkę na ten dzisiejszy mecz, to też inaczej wyglądałby blok obronny. W drugiej połowie zarówno Maciek Damc, jak i Tomek Nowotka to są zawodnicy, którzy po raz pierwszy grali ze sobą w tej formacji. Nie wolno zapominać też o Mieszku, który też no, grał, można powiedzieć, po raz pierwszy z Tomkiem Nawotką. No i Max Rozwandowicz, on oczywiście grywał na pozycji środkowego obrońcy, ale obecnie grywa jako zawodnik numer 6, więc ten blok obronny był totalnie nowy, można powiedzieć, więc miał prawo popełniać błędy. No i po jednym z takich błędów wpadł gol, ale ja bym tego nie oceniał jako błąd bloku obronnego, tylko błąd w grze obronnej całego zespołu.
Bardzo dziękujemy, trenerze, i powodzenia.
Dziękuję bardzo.